Cześć, witaj, z tej strony Lena, Retro Mama. Rozpoczynamy wielkie emocje. Rozstrzygamy losy dwóch saszetek w jednym meczu. Mamy dogrywkę. Mocne karty, złote karty nie rozstrzygnęły nam poprzedniego spotkania, dlatego będziemy ratować się tymi zawodnikami, którzy znajdują się w kolejnej parze przygotowanej do czwartej serii rozgrywek naszego mundialu saszetkowego w ramach edycji kart Panini poświęconej Mistrzostwom Świata w piłce nożnej w Katarze 2022 roku. Mamy drugi hotel All Inclusive przygotowany na rozstrzygnięcie. Kody wędrują do boksa. Pamiętaj, sprawdzaj opisy, bo tam są linki. Jeżeli coś będziemy sprzedawać. Widzę, że jest jakieś logo. Dobra, ułożę od razu te karty, żeby nie było do góry nogami. Już wiemy, że po lewej stronie jest jakieś logo. Tu też się coś dzieje. Sprawdzę tylko, żeby nam się wygodnie rozstrzygało. Dobra, no to co? Zawodnicy po bokach na złoto trzymają kciuki. Jedziemy. 215 do 211. Nie ma bramki. 224 do 224. Mamy remis. Jest honorowa bramka na lewej stronie. 218 do 212. Znaczy na prawej stronie, przepraszam. Dobra. 206 do 216. Zdecydowanie punkt idzie na lewą stronę. 245 do 220. Zdecydowanie na lewą i tu już mamy 5. To jest chyba rozstrzygnięte. Loga nie grają, czyli drugi gol po prawej stronie. Top Master! Spełnione marzenie. Neymar. Mam kartę od 1 do 9. Bardzo się cieszę. Top Master to jest rarkowatość na poziomie 5 na 6 gwiazdek, czyli naprawdę ekstra. Punktów 300 do 235. Jakby to powiedzieć, z czym do ludzi. Chyba Neymar będzie rozwalał system tą kartą. No i zobaczymy 265 do 265 remis. Piękny wynik, chyba najwyższy tej saszetki. Aż 7 punktów zdobytych, aż 7 strzelców. Podejrzewam, że karty Top Master nie będziemy dalej używać, no bo 300 to jest zwycięstwo nad każdą drużyną, nad każdym zawodnikiem.
Więc pewnie najsprawiedliwiej będzie po prostu odłożyć, tym bardziej, że Neymar no, już swoje na boiskach na pewno zrobił i jeszcze zrobi. Dobrze, mamy lewą stronę zwycięską. Zawodnicy ze smutkiem schodzą z boiska, ale za to jako pierwsi odnajdą swoje domki w albumie, swoje pokoje w albumie. Dobra. Mamy jeszcze większą widownię. I co? Przyjdzie czas na piąty, przedostatni mecz w ogóle tego otwarcia boksa. Trzymaj kciuki za te saszetki i czy coś ciekawego w nich będzie, dowiemy się w następnym odcinku. Tymczasem pozdrawiam, obserwuj oczywiście Retro Rodzinkę, subskrybuj, bądźmy w kontakcie, baw się razem z nami, daj znać, czy Ty też masz kartę Top Master Neymara. Trzymaj się ciepło. Do zobaczenia.